Szkolenia u Leny to
ogromna dawka wiedzy,
super energia,
najlepsze wspomnienia.
Jeśli jeszcze tu nie byłeś, to musisz wpaść, bo my bardzo
dziękujemy!
Dlaczego Lena? Energia, charyzma i samo mięso. Gdyby Lena była sprzedawczynią w mięsnym, to podawałaby ci ten najlepszy towar spod lady.
Dużo wiedzy, którą faktycznie wykorzystuję na co dzień. Dwa, po prostu dobry humor, który sprawia, że te szkolenia też dla mnie po prostu są bardzo dobrą rozrywką.
Te szkolenia są mega wartościowe, bardzo merytoryczne. Na szkoleniu u Leny jestem po raz trzeci. Jest mega pomocną osobą i jest autentyczna.
I jak fantastycznie przekazała wiedzę.
Lena to dziewczyna, która wkłada w to, co robi, całe swoje serce.
Jesteś pierwszym postanowieniem noworocznym, które się spełniło.
Na pewno skorzystam z usług Leny Bajer po raz kolejny.
A więc w animacji jest dużo ludzi. Ogólnie ta branża już jest teraz pełna, ale osobowości wciąż brakuje. I myślę, że Lena jest taką właśnie osobowością, charakterem. Warto, spróbujcie, abyście wiedzieli, o co chodzi. Pozdrawiam i ściskam bardzo mocno Lenę. Uwielbiam cię, dziewczyno, jesteś wspaniała.
Raz, dwa, trzy.
Brawo ty!
Ja łagodnie uśmiechnięta.